Ja rzeczywiście się troszeczkę większego oporu spodziewałem, ale z drugiej strony ja wiedziałem o tym, że jesteśmy przygotowani do tego turnieju tak. Zresztą cały okres przygotowań, łącznie ze startowym, robiliśmy w taki sposób, żeby ta forma i psychofizyczna, i, i, i taktyczna przyszła właśnie teraz i, i to się udało. Dziewczyny były zdrowe, przygotowane y, bardzo fajnie. Plus ambicja i nastawienie do tego, żeby ten turniej się właśnie tak zakończył. Chcieliśmy właśnie tak pokazać, że my jesteśmy jednak nie tylko faworytem, ale zdecydowanie najlepszą drużyną w tym roku ligową, zasługującą na, na wejście do pierwszej ligi. Jest to drużyna, która z powodzeniem by grała już w tym sezonie w pierwszej lidze, ale no, nasze zadanie było inne.
Jest potrzebny rok treningów, grania, żeby ta drużyna okrzepła, przede wszystkim zaczęła się rozumieć jako jeden mechanizm i dlatego no, bardzo słuszna decyzja zarządu, żeby jednak nie, nie kupować tego miejsca w lidze, tylko rzeczywiście dać miastu przede wszystkim sukces, bo to jest sukces. Były takie plany, żeby kupić to miejsce, ale stało się bardzo dobrze. Ludzie zobaczyli no, fantastyczny swój zespół, utożsamiają się z nim, jak było widać na tym turnieju. I, i to na pewno wszystkich kibiców i, i przede wszystkim nas też cieszy. No ja uważam, że dziewczyny wszystkie, które grały w podstawowym składzie, plus oczywiście libero, które zagrało fantastyczny turniej, i Basia Bawoł, która jest równorzędną przyjmującą z Anią Sołodkowicz i, i z Gosią Plebanek. No wszystkie te dziewczyny zagrały naprawdę super mecze. Dziewczyny się potrafiły naprawdę zmobilizować i pokazać swoją klasę. Ja uważam, że my mamy zespół gotowy na pierwszą ligę. Na pewno ten zespół będzie jeszcze wzmocniony. My planujemy jeszcze trzy wzmocnienia. Proszę mnie nie pytać o, o, o nazwiska, bo to jest za wcześnie. I to naprawdę zawodniczki takie, które no, dołożą tu wartość do, <laughs> dodatnią tutaj do, do tego zespołu. I, I plany są proste, tego klub nie ukrywa. My w ciągu następnych dwóch sezonów mamy awansować do Ekstraklasy. Trzeba no, mądrze przygotować ten zespół. Jeżeli wchodzą tu nowe elementy do każdego zespołu, to potrzeba czasu, żeby to się zaczęło kleić naprawdę bardzo fajnie. I, I nie będziemy się oczywiście bronić, jeśli taka szansa będzie, ale na pewno zespół, który zbudujemy, będzie w czołówce pierwszej ligi. Przed nami jest przede wszystkim jeszcze dużo pracy organizacyjnej w klubie i mówię, ciężka praca. No przede wszystkim już to będzie etap takiej pracy już super wyczynowej. W październiku, już pierwszego października są pierwsze mecze, musimy zacząć wcześniej przygotowania. Ja w tej chwili nie potrafię powiedzieć, czy ten nasz skład wystarczy, żeby awansować w następnym sezonie od razu. Ja myślę, że, że spokojnie jest założyć właśnie taki etap, ale ja jako trener zrobię wszystko, żeby to miejsce w tej pierwszej lidze było jak najwyższe. Jeżeli ono da awans, na pewno się nie będę martwił.
To na pewno jeszcze dużo się uczymy i myślę, że ten za rok y, gra w pierwszej lidze na pewno dużo nam pomoże i dużo więcej już działacze się nauczą. Oni oddają całe serce naprawdę w ten zespół. Już jest naprawdę coraz wyższy poziom, że tak powiem, organizacyjny i przyszły sezon na pewno już to wszystko zostanie malutkie szczegóły jakieś domknięte i później już Plus Liga to już będzie wszystko super chodziło. Na pewno chciałabym bardzo być w tym zespole i awansować do Plus Ligi, bo to kolejny taki krok byłby. I jeżeli będzie tylko trener uważał, że będę mogła pomóc w tym zespole, to na pewno bym chciała zostać i grać w Plus Lidze, bo to myślę, że dla każdej zawodniczki jest fajna. To jest, no to jest w końcu po to trenujemy, gramy, żeby później grać na najwyższych obrotach i na najwyższej lidze. Cel jest, żeby za dwa lata awansować, ale myślę, że mamy na tyle silny skład już dzisiaj, że jest szansa, żeby za rok powalczyć już o Plus Ligę.
No nie jesteśmy zaskoczeni wynikiem. Na pewno nas ucieszyła gra, bo na pewno y, poszczególne mecze pokazały siłę tego zespołu. W tym roku wszyscy postawili nam bardzo wysoko poprzeczkę. Y, bardzo wielu kibiców, zresztą to było widać, już się spodziewa cudów po tej drużynie. No, schody się zaczęły na tym poziomie y, organizacji, bo rzeczywiście dzisiaj y, pierwsza liga to będzie wielkie wyzwanie, tym bardziej, że wcale nie ukrywamy, że ambicje mamy daleko poważniejsze. Chcemy jak najszybciej awansować jeszcze piętro wyżej i już tam zostać na zawsze. Mając takiego trenera i, i, i trzon jakby taki myśli szkoleniowy ułożony przez niego i kilka zawodniczek, które wiążą przyszłość swoją z Legionowem, trudno myśleć inaczej. No, schody się zaczną na pewno na poziomie teraz organizacji klubu. Udział sponsorów, władz miasta, nas, działaczy będzie musiał być daleko poważniejszy i już muszą się skończyć czasy społecznikostwa, musi zacząć się takie profesjonalne, mądre działanie. U nas za sprawy transferowe na poziomie sportowym odpowiada trener. To on ma decydować o tym, kto tutaj przyjdzie i kto tutaj będzie miał grać. Jeśli chodzi o wzmocnienia na kilku pozycjach, je przewidujemy. Na pewno potrzebna jest druga rozgrywająca, żeby Kinga Baran miała z kim rywalizować i żeby miał kto ją zmienić. Na pewno potrzebna jest jeszcze jedna dziewczyna na przyjęcie z atakiem, na środek i być może na atak, ale jakby podchodzimy do tego bardziej filozoficznie. Trener jest od tego, żeby odpowiadać za wynik. Mamy ogromną liczbę zawodniczek, menadżerów zawodniczek, które chcą tutaj grać i, i na pewno to jest dla nas wyjątkowa sytuacja, bo to są nazwiska takie, że aż włos się jeży na głowie. Otoczka może wokół klubu bardziej zachęca wiele zawodniczek. Dopóki nie zostaną złożone podpisy, nie możemy niczego potwierdzić ze stuprocentową pewnością. Jedyne, co mogę obiecać, że zespół w przyszłym roku, który będzie, no zadziwi kibiców, nie tylko grą, bo w tym roku coraz lepiej gra w każdym meczu, ale myślę, że dwa, trzy wzmocnienia będą takie, które wzbudzą szacunek, szczególnie rywali naszych. Będą uzupełnieniem składu takim, który pozwoli nam myśleć o kolejnych celach. To rzeczywiście nie zależy do końca od nas, to zależy od sponsorów. Utrzymanie zawodniczek najwyższego poziomu, najwyższego formatu wymaga pieniędzy. I to nawet nie chodzi o ich wynagrodzenia. Chodzi o to, że w sporcie kwalifikowanym dzisiaj bardzo ważna jest ta otoczka również. Oprawa meczów, no, utrzymanie zespołów w sensie takim prostym, wyjazdy, zgrupowania, odżywki, to wszystko kosztuje ogromne pieniądze. Ponadto my jesteśmy pierwszym klubem w Polsce, który licencję otrzymał. My po prostu płacimy podatki, uczciwie staramy się ten klub prowadzić w tak uporządkowany, zdrowy sposób. No ale nie będę pana okłamywał. No, cel jest jeden, żeby spróbować w przyszłym roku już zaawansować.
Osobom, które pracowały na górze, umilając wam pobyt muzyką, a przede wszystkim komisji sędziowskiej, która poprowadziła całe spotkanie i do, spotka- do miłego spotkania jesienią. Kłaniam się, Waldemar Serczyński. I ona kończy spotkanie, a wynik dwadzieścia pięć do dwudziestu trzy zero. trzy zero Legionovia i nasze wspaniałe dziewczyny, które przez cały sezon przegrały tylko dwa sety w rundzie zasadniczej, a pozostałe